Ach, te współczesne tkaniny, dużo w nich tworzyw sztucznych, ale wciąż niezastąpione są materiały z naturalnych źródeł. Popularny jest wciąż len, który, z którego kiedyś żary słynęły. Oczywiście wciąż króluje bawełna, ale także wciąż istnieją tkaniny na bazie owczej wełny. I w dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu opowiedzieć o historii sukiennictwa w naszym mieście, bo choć nasze miasto kojarzy się i kojarzyło się przed wojną przede wszystkim z przemysłem lniarskim, to sukiennicy, można powiedzieć, dali początek naszemu miastu. W roku tysiąc sto pięćdziesiątym czwartym pojawili się, zanim jeszcze miasto Żary zostało lokowane, osadnicy, z, byli to Holendrzy i Flamandowie, którzy to rozwinęli produkcję sukna, bo też i właśnie Niderlandy były ojczyzną średniowiecznego sukna. To stamtąd na całą Europę promieniowało sukiennictwo. Wiemy, że sukiennicy należeli do najstarszego fachu rejestrowanego w naszym mieście i oni także, sukiennicy jako pierwsi, w tysiąc czterysta osiemnastym roku otrzymali specjalny, stosowny przywilej gwarantujący im wyłączność na produkcję sukna w mieście i e, okolicy. Liczba sukienników bardzo długo będzie przewyższała tych, którzy zajmowali się produkcją płótna. I tak w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w naszym mieście było aż stu sześćdziesięciu pięciu sukienników, podczas gdy płócienników rejestrowano jedynie pięćdziesięciu. Ale ta sytuacja szybko się zmieni, ponieważ już na początku osiemnastego wieku około tysiąca osób związanych było z produkcją płótna. Byli to zarówno mistrzowie, czeladnicy, terminatorzy. Tak więc widać, że wiek osiemnasty przyniósł rozwój w naszym mieście produkcji lnu, bo były ku temu znakomite warunki tutaj lokalne. Natomiast produkcja sukna oczywiście nie znika. Jest to produkcja zarówno już przemysłowa, bo w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy Petri otworzył pierwszą fabrykę, to właśnie były warsztaty holenderskie, zajmujące się między innymi produkcją sukna, czyli można powiedzieć, że to już początek kapitalizmu, ale wciąż jest rzemiosło sukiennicze licznie reprezentowane, ale liczba sukienników będzie stale spadała, bo w tysiąc osiemset trzecim roku było jeszcze siedemdziesiąt pięć osób, które były zarejestrowane jako członkowie cechu sukienników, no to w roku tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym było już takich osób czterdzieści sześć. Jestem w Żarach. Nie poznajecie Państwo tego miejsca? No, faktem jest, że niewiele tutaj widać. Widać na pewno pewien kamień. No, o, mówię, że jesteśmy w Żarach, ale to chyba jakbyśmy się przenieśli w czasie, ponieważ obecnie znajduje się na terenie wsi Kadłubia. Natomiast ten kamień stoi tutaj nieprzypadkowo, ponieważ była to granica. Tak przedwojenni mieszkańcy często oznaczali granice parceli, jak również granice różnego rodzaju podziałów administracyjnych. I tutaj była granica. Granica między wsią Goldbach a częścią miasta, która nazywała się Frauenmühle, co można byłoby przetłumaczyć jako babski młyn. Dzisiaj ów babski młyn nie jest częścią miasta, jest natomiast częścią wsi Kadłubia. No dobrze, ale dlaczego ja Państwu mówię o jakimś tam babskim młynie, który był kiedyś częścią Żar w programie, który ma traktować przecież o żarskim sukiennictwie? A oczywiście nie jest to dziełem przypadku, ponieważ tutaj za moimi plecami znajdowały się wielkie zakłady, a właściwie można powiedzieć pierwszy zakład, który przerodzi się później w dużą, całkiem sporą fortunę. Mianowicie tu za moimi plecami Państwo mogliście zobaczyć komin. Komin, na którym widnieje data tysiąc dziewięćset osiem, a budowa tego komina była związana z wstawieniem tutaj nowej maszyny produkcji Görlitzer Maschinenbau. To fabryka, która tutaj kiedyś się znajdowała, była stałym klientem tej zgorzeleckiej fabryki maszyn parowych, ponieważ był tutaj zakład oczywiście sukienniczy. Były to zakłady specjalizujące się w suknie i to przede wszystkim suknie produkowanym na potrzeby odzieży damskiej. Na przykład na wystawie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku w Londynie prezentowano czarne szale, bardzo modne, wykonane z sukna, także bardzo ciepłe, chroniące eleganckich dam szyję przed wychłodzeniem. A jak się ten zakład nazywał? Ano nazywał się, były to zakłady Gebhardt und Wirth. A ta nazwa wzięła się z tego, że te zakłady powstały w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym, a właścicielką była pani, która miała na imię Waleska. To było jej imię, pani Waleska Wirth. Oczywiście Wirth po mężu, ponieważ jej panieńskie nazwisko to jakżeby inaczej Gebhardt, czyli tajemnica wyjaśniona. To właśnie tutaj pani Waleska Gebhardt Wirth miała swój, swoje, swoją posiadłość właśnie w tym Babim Młynie. To rzadko spotykany przykład, kiedy zakład, zakład przemysłowy z dudniącymi maszynami parowymi, krosnami egzystował w pobliżu tak wspaniałego parku. Parku dzisiaj, powiedzmy sobie szczerze, mocno zaniedbanego parku, w którym nie ma już wspaniałego pałacu, który się tutaj niegdyś znajdował, który został po wojnie rozebrany. Nie ma tutaj także zabudowań fabrycznych. Pozostały postumenty, na których niegdyś stały te świszczące, huczące maszyny. Pozostały gdzieniegdzie pozostałości fundamentów. Tutaj niedaleko znajduje się także niecka wspaniałej fontanny. Wspaniałej oczywiście niegdyś, bo dzisiaj trudno ją wygrzebać spod mchu i, i trawy. Natomiast ta, ta firma Gebhardt und Wirth zacznie się rozrastać, zacznie zatrudniać coraz więcej pracowników. Ona w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku będzie już zatrudniać czterystu trzydziestu siedmiu pracowników fizycznych, robotników oraz sześćdziesiąt osób kadry zarządzającej. No, trudno sobie wyobrazić, żeby tutaj pracowało te czterysta trzydzieści siedem plus sześćdziesiąt osób, bo oczywiście oni tutaj już nie pracowali, gdyż następcy pani Waleski, Wirth i Wilhelma Wirtha postanowią rozbudować swoje zakłady, ale w innej części miasta. Natomiast tutaj ten Frauenmühle stał się taką bardziej rezydencją, chociaż wciąż, jak mówię, istniał tutaj zakład, tyle że mniejszy. Ten większy będzie znajdował się przy ulicy Żagańskiej. Zakłady Gebhardt und Wirth, tkalnia i zakłady sukiennicze produkowały na eksport. Donosi chociażby o rozwijającym się eksporcie do Stanów Zjednoczonych Gubener Zeitung z lipca tysiąc dziewięćset drugiego roku, ale także zakłady kooperowały tutaj z sąsiednimi, między innymi z zakładami Forstera. Te zakłady to późniejsza Polska Wełna w Zielonej Górze, czyli dzisiaj galeria handlowa. No i właśnie tutaj w Żarach miała, miała miejsce, miał miejsce ostatni etap, czyli wykańczanie, także tutaj zakłady Gebhardt und Wirth były po prostu jednym z podwykonawców tych dużych zielonogórskich zakładów. No i oczywiście także te zakłady produkowały na, na potrzeby rynku nie tylko eksportowego, ale także lokalnego. No ale jak powiedziałem, ta produkcja stale wzrastała, liczba pracowników również, dlatego tutaj we wschodniej części miasta przy Zaganerstrasse powstał zupełnie nowy kompleks fabryczny, a obok niego stanęła nowa, wspaniała willa. No, zgodnie z ówczesnym zwyczajem każdy przedsiębiorca musiał pilnować swojego biznesu, stawiając sobie w pobliżu rezydencję. Tą rezydencję starsi mieszkańcy kojarzą jako po wojnie klub garnizonowy, a dzisiaj służy jako biurowiec firmy transportowej. Natomiast, jak powiedziałem, za, za tą willą znajdowały się zakłady Gebhardt und Wirth, które w czasie drugiej wojny światowej zostały zamienione, zamienione w zakłady lotnicze. Właśnie to tutaj ta fabryka Focke-Wulfa w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku rozgościła się. No i dlatego też aliancki, amerykański nalot z jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku położył kres istnieniu tych zakładów. Niemniej jednak ciekawa jest to historia związana z silnym tutaj ośrodkiem przemysłowym we wschodniej części miasta, gdzie niegdyś znajdował się i ów babski młyn, no i zakłady ze wspaniałą willą. Dziękuję Państwu za uwagę.